Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, wujek Fresh, wasz lekko oswojony Sarmata i dzisiaj odcinek trzydziesty pierwszy Sarmackiej Kampy i jedziemy lekkimi czołgami. Po raz pierwszy V szesnaście z drugiego S B P na T czterdzieści dziewięć ósmotierowym lekkim czołgu na mapie Redshire. Amerykański odpowiednik K W dwa z co wiele większą mobilnością, ale idea jest właściwie taka sama. I zaczynamy w bardzo popularnym, jeżeli nie wiecie, to teraz już wiecie, popularnym miejscu, które ułatwia bardzo szybko sprawdzenie, znaczy sprawdzenie, no, co tak naprawdę podąża na wschodnią flankę, gdzie przeważnie jest to tak zwany przepychacz, mnóstwo ciężkich czołgów zawsze się tam znajduje, no i dzięki temu możemy łatwo e, sprawdzić, a jak mamy bardzo dobrą załogę i jakieś tam e, na przykład dodatkowe atrakcje typu lorneta, e, to możemy nawet tych snajpiących na hillu, gdzie właśnie zginął tam T dwadzieścia jeden nasz. Ale nie, my w tym momencie jesteśmy lekkim czołgiem i pomagamy ciężkim czołgom, ponieważ haubica, której używa T czterdzieści dziewięć, ona ma średni damage dziewięćset, ale słabą penetrację, jak to większość haubic. I właśnie widać, że jeżeli nie przebijemy, no to ona zadaje różnorakie obrażenia od nawet jakichś tam groszowych do tak średnio powiedzmy bez przebicia to jest około trzystu, prawda? Ale oczywiście no, pociski burzące no, mają to do siebie, że no, są dosyć losowe, jeśli chodzi. Natomiast możemy na pewno nawet najcięższe czołgi, strzelać do nawet najcięższych czołgów i nie, nie przejmować się penetracją. Widzimy V K czterdzieści pięć zero dwa B. Jeżeli byśmy strzelali z apeków, to myślę, że bardzo niewiele czołgów jest w stanie cokolwiek zrobić, a dzięki haubicy zawsze możemy mu coś tam uszczknąć. No i teraz jakby tragedia antyczna, wszyscy zginęli na naszej flance, zostaliśmy tylko my. No i robi coś bardzo, bardzo ważnego V szesnaście. Nie pozos-, znaczy nie daje możliwości czołgom przeciwnika zdobywania terenu za darmo. Każdy, on ma dosyć długi reload, około dwudziestu, ponad dwadzieścia sekund, więc jakby to trochę trwa, natomiast jednocześnie stara się też podświetlać. I dzięki temu, że on podświetla i te czołgi nie jadą za darmo, Jego koledzy z drużyny, którzy są ogarnięci, jak widzimy po, z, nawet w X V M-ie widać po lewej stronie u góry, no są dobrzy gracze i oni ogarniają troszeczkę życie. No i widzimy, kolejne dwa czołgi spadły dzięki temu, że to my je wyświeciliśmy na T czterdzieści dziewięć, znaczy przepraszam, V szesnaście wyświecił, już tam się nie identyfikujmy tak z nim, w sensie, no ja tylko komentuję. Całą brudną robotę tutaj wykonywał V szesnaście. No i został nam tylko lewe i E siedemdziesiąt pięć, które starało przekraść się, chciało E siedemdziesiąt pięć, ale został złapany i ono tam na, na, tak naprawdę do dobicia. Jednocześnie to, że świecimy tą flankę, dzięki temu, że jesteśmy tutaj, możemy w bok strzelać inne czołgi, które starają się środkiem przebić. Także całkiem niezła pozycja w, z taktycznego punktu widzenia. No i jedziemy dogryzać te dwa czołgi, które tutaj były. Jest E siedemdziesiąt pięć, dobity bez problemu, siedemdziesiąt siedem hapsa. Lewe strzelał do nas, nie trafił i nie wiem, czy Lewe został zamorakowany, czy po prostu zamyślił się trochę nad życiem, ale nie oddał drugiego strzału, a jego reload na pewno na to pozwala. No ale jeżeli pozwala się T czterdzieści dziewięć przeładować w międzyczasie, to bardzo mi przykro, panie Lewe, ale nie miał pan specjalnych szans. Dobita za chwilę będzie ostatnia arta i tak się kończy ta potyczka, gdzie T czterdzieści dziewięć spokojnie powstrzymał atak flanką przeciwnika, jednocześnie cztery i pół tysiąca po spocie, ponad dwa tysiące damage'u. Także widzicie, jak, jaki sympatyczny to może być czołg, jeśli chodzi o grę nawet z wysokimi tierami. Tutaj akurat jakoś wielce nie było. No i tak, powtórka druga, Bulldog, fenomenalny czołg lekki. W, w tym momencie będzie go prowadził Bukulus z drugiego S B P również, mapa... Nie, nie przełęcz, co ja rozmawiam, o czym ja opowiadam. No, zamyśliłem się nad losem tego M sześć, które za chwilę zostanie zjedzone do końca na samym początku. Mapa koło podbiegunowe oczywiście. I też jest bardzo dobra pozycja tutaj startowa, też pozwala jakby spojrzeć, co się tam przekrada bardziej tak beztrosko górą. No jak widzimy, strzela i nawet nie jest wyspotowany. Używa wersji magazynkowej, czyli mamy dziesięć pocisków, które strzelają co dwie sekundy, czyli bardzo sympatycznie. Przeładowanie jest troszeczkę długie, ale potrafi to być bardzo, bardzo efektywna broń na tym czołgu. Większość graczy i tak gra bez żadnego magazynku, strzelając co trzy sekundy. Natomiast uwierzcie mi, ten magazynek, niby sekunda różnicy między strzałami, to nie jest aż tak dużo, żeby wybierać sobie go, ale mimo wszystko naprawdę, naprawdę poprawnie użyty, te, te, te powiedzmy oszczędzone około dziewięć do dziesięciu sekund naprawdę potrafi zrobić E, Dużo, dużo dobrej roboty. I teraz e, atakujemy od flanki. E, Ta strona została bardzo poważnie potraktowana przez drużynę Bukulusa. To głównie tutaj poszły ciężkie czołgi z naszej strony i jakby drużyna to w pełni wykorzystuje. Jednocześnie małymi dosyć siłami powstrzymując drugą flankę, a właściwie nawet nie powstrzymując, czyli na pra-, prawie że ignorując. A my pchamy dalej, my pchamy dalej, czekamy teraz na przeładowanie się magazynka. E, jak widzimy, nie doczekaliśmy się, wszystko zostało tutaj wymiecione, już dosyć przeważający wynik, no ale świetny czołg Bulldog e, pozwala nam na to, żeby e, być w osi, znaczy w osi, no na czele tego natarcia. No i zły, niedobry brytyjski, e, brytyjska artyleria szóstego tieru, e, strzelająca bardzo celnie, tylko pociski długo lecą. No i całe szczęście dla Bukulusa, gdyż mógł nawet zejść tutaj od drugiego strzału. No i moim zdaniem tutaj powinien przeładować, nie przeładował, wjeżdża na tyły ciężkim czołgom, ale ciężkie czołgi nie chcą się tak do końca dać oflankować. No i Bukulus tak do końca nie wie, co chce z sobą zrobić. Ja na jego miejscu bym tutaj przeładował i z pełnym magazynkiem gdzieś tam wjechał, ale on chce już od teraz od razu ratować życie swoich kolegów i pomagać. No, jeden, jest jeden Tedek, dwa ciężkie czołgi ósmego tieru, no i pocisków w magazynku tylko sztuk trzy, a tutaj jeszcze Su wyjechał. No i no, wystarczyć powinno pocisków. No i Su zniszczył T trzydzieści siedem, które wspomagał Bukulusa. No i Bukulus teraz troszeczkę tak nie wiedział, co chce z sobą zrobić. No i trochę mu zaczęło szczęście, tą, tą jego brak decyzyjności, co on właściwie chce zrobić. I z trzeci starał się wykorzystać, ale czasami nawet i z trzeci ze swoją naprawdę sporą penetracją potrafi w gąskę magiczną trafić i nie przebić. T trzydzieści cztery już wie, że śmierć się do niego zbliża, ale czy to będzie Bukulus? Nie, to nie będzie Bukulus. Został jeszcze I S trzeci, który już typowa taktyka na to, żeby jeszcze oddać jeden albo i dwa strzały, może kogoś zabić. A, ustawił się w bardzo ciężkim miejscu do tak wyjechania, żeby strzelić za darmo, ale mimo to Bukulusowi się to uda, gdyż z drugiej flanki inny I S trzeci atakuje. No i strzelamy od boku, nie używamy żadnych, żadnej amunicji premium, no i, ale i tak widzimy, że część przechodzi. No wiadomo, przy paśniku dosyć tłoczno, ostatni I S trzeci.
No tu odbijemy, ale koniec końców wykończymy Isa trzeciego. No i Bukulus skończy tą bitwę z siedmioma killami, dosyć pokaźnym damage'em jak na czołg lekki, no i asem pancernym, co jest dosyć e, przyjemne i sympatyczne. Ponad trzy tysiące siedemset damage'u, tysiąc trzysta po spocie, bardzo solidna bitwa na Bulldogu. I to by było na tyle w dzisiejszym odcinku, na lekko, ale mimo to dosyć skutecznie. Także dzięki i do usłyszenia do następnego.